Witajcie, witajcie, kochani moi lubi przyjaciele. Serdecznie zapraszam Was na mój kanał Mukbang Mariya Uszij. I Wy, kochani moi, u mnie zawsze w gościach. A ja bardzo z tego się cieszę, kochani moi. Subskrybujcie moje wszystkie cztery kanały. Pierwszy kuchenny, Kuchnia na wesoło babusi Marusi, drugi Porady psychologiczne Marysi, trzeci Mukbang Mariya Uszij, to ten. Dzisiaj ja będę rosołek jadła, kochani moje, nie mogę Wam pokazać, taki rosołek mamusia gotowała, Bartusia. I czwarty, najmłodszy, ktoś wczoraj zabrał jednego suba, A S M R z Marią. Bardzo proszę, żebyście subskrybowali i lajkowali i pisali komentarze też do tego, kochani, mojego kanału. Takie u mnie na głowie, sam się kręci, spociłam się strasznie. Kochani moi, kto teraz będzie jadł ze mną obiadek, już mamy za dziesięć druga dochodzi, czternasta, to życzę Wam smacznego i sobie. Dawno rosołku nie jadła, tak za mną wchodził rosołek. Hmm, dam troszkę magi, będzie smaczniejszy i bardziej pach, pachnie będzie. Mama pewnie nie ma magii. I takiej tylko solenej, bez smaku. Rosołek smaczniejszy jak tego magii użyjesz, kosteczek, ale ci kosteczki, kochani moi, nie zdrowie. A magii troszeczkę można dać. Dla zapachu, dla smaku. Wpłynie. Bartuś pojechał, kupił mi jakąś taką śmietanu. No, taka śmietana. Laciata, ja nigdy taką nie biorę. I mleczko laciate, jakie ono drogie, kochani moi. Dwa chleba. No i sobie piwko chyba i napój. I, i czterdzieści, nie czterdzieści pięć, pięćdziesiąt złotych stracił, ale mówi, że pięć złotych znalazł. Tam. Także. Oj. Ale taki tłuściutki, fajny rosolek. Mm. Magię od razu inaczej smak, kochani. Od razu. Trzy kropelki, a już jakie smaczne. Gęsty, ja lubię gęsty makaronik. Mm. Dawno nie jadłam. Już tak chodził za mną rosołek. A ja ugotowała już, kochani, moje kaszę bulgur. Zaraz odsadzę. I z tego mięska, co gotował się rosołek, taka czwartka nóżka. Mamusia pokroiła to mięsko. Ona tylko obibrała, ja pokroję. O tak rękami włókna. Marchewku jedno kawałek y, pokroiła. Ja zrobię taką potrawku taką. Taki sosik.
Mm. Dobrze, że choć ten sklep A B C otwarty tutaj u nich na osiedlu.
Dzisiaj powiedz co, że miałem szkolenie w kościele.
Wiem. No, Kuba miał dzisiaj szkolenie w kościele. I czego ty się tam nauczył? Opowiadaj ludziom.
Kielich, ja się kielich rozkłada i się składa kielich, się składa kielich i się kielich składa kielich.
Mhm. No bo ja mówię, że ty możesz to, to podawać ten kielich e, księdzu, nie?
Tak, dopiero uczę się to, to robić.
Mm. A później to zanieść tam e, takie szafeczka, zamykaje się to, no.
Musiałem to robić. Tobie wszystko kolega mi uczył, na, bo kolega mi, mi to uczył, to, to zrobił.
Mhm. Bardzo fajnie, Kuba. No widzisz, ksiądz was uczy to, co trzeba.
No musi.
Co musicie robić, umieć.
Tak, musimy.
Musicie to wszyscy umieć robić, ministranci.
Musimy. Tak.
I długo was trzymał? Nie.
Nie, krótko. pięć sześć minut.
Mhm.
No krótko było, było.
Mhm.
To było króciutko właśnie.
Mhm. My jutro znowu na grzyby pójdziemy.
Bo...
Najpierw ciebie zawieziemy do szkoły, a później...
Ale pani Oliwia mnie dobrze zna, pani Oliwia.
Mhm.
Zwolni mnie na, na... Bo pani Oliwia wie, że zaraz no, mamy w tym miesiącu.
My po ciebie przyjedziemy, nie martw się.
Bo pani Oliwia jest, bo pani Oliwia jest, właśnie na to pani Oliwia wie, że trzeba mnie, mnie zwolni na lotnicze.
No. Może nawet w środę po ciebie przyjedziemy. W czwartek już tam msza jest po dziadku, nie?
Tak.
Zmarły. Także będziesz na mszy, nie martw się.
Jak będę wam służył, to to mszy.
No.
O właśnie, ja wtedy mam, mam, mam...
Będzie dobrze. Nie martw się, my o tobie nie zapomnimy.
Służbę mam jeszcze.
To będziesz służył. To jedno drugiego nie wyklucza, wiesz.
No nie.
I tak będziesz słuchał.
No tak. Ale na ołtarzu już wtedy.
No. Jaka różnica, gdzie będziesz siedział, ale będziesz słuchał.
Tak.
Co będzie mówił ksiądz. Będzie słuchał.
Ksiądz jest dumny, jest szczęśliwy i jest... Ufa mi ksiądz.
Mm. Rosół troszeczkę magii dodała i taki smaczny.
No i git.
On i tak był dobry, ale ta magia jeszcze bardziej dodaje smaku i zapachu rosołowi. Nawet nie trzeba tych kostek rosołowych, wiesz, to i trucizny.
Tak. Bo właśnie dlatego przyszedłem, by się pochwalić z życiem swoim.
No wiem, ludzie zaraz będą pisali komentarze, będą gratulowali tobie, że ty tak się uczysz fajnie.
Bo się uczę. Bo ksiądz powiedział, że kardynałowie ministranci mają, mają szkolenie po, po, po mszy.
Aha, no widzisz.
I, i mieliśmy szkolenie, prawda?
Zgadza się.
Mieliśmy szkolenie.
On musi coś was poduczyć, coś wam powiedzieć, opowiedzieć.
No i mieliśmy szkolenie, przeszłem dobrze.
Mhm.
Szkolenie zaliczyłem szkolenie.
Mhm. Mamusia przyniosła nam na górę dwie miseczki z rosołkiem dla Bartusia, dla mnie. Ale Bartek coś nie wiem, czy będzie jadł, czy nie. On mówi Kuba. Kuba by zjadł, ale no.
Z Panem Bogiem. Z Panem Bogiem.
No, na wieki wieków. Amen. Z Panem Bogiem. Z Panem Bogiem, Kubuś. Hmm? Kuba taki nasz, przychodzi zawsze, witaje się po Bożemu. Hmm. Jak jedziemy razem, teraz to ja jem, <laughs> później Bartek będzie jadł, bo ja wzięła krzesło, żeby suszyć grzyby, ale już zaraz zabiorę. Dzisiaj ci grzyby to wezmę, ugotuję i będę miała. Bartuś, a gdzie Bartek? O, jeszcze mama makaron ma. Ja, ja zjadła już, dziękuję, bardzo smaczny rosół wyszedł. No, smaczny. Jeszcze mama może nie ma, ja mam tu aż dwie buteleczki Maggi.
A ja mam, mam.
Trzy, mam? No, trzy kropeczki, no, o takie było. A i nie trzeba kostek rosołowych.
A tylko, ty, ty, tylko tyle jest makaronu, to jest za mało do tego sosu.
Ja mam przecież trzy saszetki tego kaszy burgul, ten burgul, czy burgur.
Tak? No to dobra, bo tam zostało troszkę rosołu, to ja zjem.
No, ugotowałam. A to niech będzie. O, ten Bartek, chodź rosół jest, bo że stój. Tutaj już wolnie krzesła, bo ja to, ten, zabrała te grzyby.
Kuba,
Już możesz usiąść, póki ciepły, dobre, bo później wystudzi się nie jest już takie smaczne.
a tyle tylko.
Nie.
Dzisiaj mamusia znowu uśmiechnęła się, kochani moi. I to tak mocno, dlatego że zobaczyła, jaka ja spocona z lasu przyszła. Także sama ja w sobie, to dla niej poprawa nastroju i jej uśmiech i radość. No tak, kochani moi. Ja Mateo z Leo będę zobaczyć. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Pa, pa, pa.
Cześć, Cichu.
Pa, pa. Do zobaczenia.